Dobry wieczór. Zapraszam na medytację z mantrami oczyszczającą umysł. Znajdź spokojne miejsce, usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Jestem światłem w ciszy. Każdy oddech przynosi mi spokój. Puszczam to, co mi nie służy. Jestem otwartą przestrzenią, przez którą przepływa życie. Cisza wypełnia mój umysł i serce. Wszystko, czego potrzebuję, jest we mnie. Moje myśli są lekkie jak chmury na niebie. Przyjmuję życie z łagodnością. Teraz jest wszystko, czego potrzebuję. Oddycham światłem i uwalniam cień. Moje serce jest czyste jak górski strumień. Światło otacza każdą moją myśl. Wybieram spokój zamiast lęku. Moja energia pulsuje harmonią. Wdzięczność otwiera moje serce. W każdej chwili mogę zacząć od nowa. Jestem wolna od przeszłości. Miłość jest moim przewodnikiem. Przyjmuję siebie z pełnym zrozumieniem.
Moje wnętrze wypełnia czysta radość. Każdy dzień przynosi mi nowe światło. Jestem otwarta na cudowne możliwości. W moim umyśle panuje harmonia. Moje myśli tworzą piękną rzeczywistość. Wszystko układa się we właściwym czasie. Cisza przynosi mi odpowiedzi, których szukam. Każdy oddech niesie świeżość i nową energię. Jestem częścią pięknej, nieskończonej całości. Niebo we mnie jest zawsze czyste. Jestem spokojem, który trwa. Teraz pozostań chwilę w ciszy. Poczuj, jak twój umysł jest lekki, jasny i spokojny. Pozwól tej harmonii płynąć przez ciebie, przez resztę dnia. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji i proszę jak zawsze o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Dziękuję za liczne komentarze.
i za to, że doceniacie, że te, ma, te medytacje mają duży wpływ, przynoszą wdzięczność, refleksję, z czego się bardzo cieszę. Zapraszam na kolejną medytację już jutro o godzinie dwudziestej. A dzisiaj życzę Państwu cudownego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.